Hej, zapraszam was do odcinka dzisiaj. Yy, nie, jeszcze raz. Hej, I love horses. Nie, nie, nie. Hej, i to jest mój pulpit dzisiejszy. Nie, nie. Nie. Hej, witam cię bardzo serdecznie. Zapomniałam scenariusza. Gdzie jest mój scenariusz na kartce napisany, ty? <coughs> O nie, kliknęłam to. Oh no, Skype jest na pulpicie. Nie, weź mi to. Cześć. Cześć, witam. Cześć, witam cię bardzo serdecznie. Dobra. <laughs> Ej, co to było w ogóle, nie wiem. Cześć, witam cię razem z moim kuniem. Nie. Okej, to były moje moje nieudane powitania do filmiku, więc mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli, jeżeli tak, daj łapkę w górę. Jeżeli nie, daj łapkę w górę. Pa.